Gratulować Zniczowi i Mariuszowi Misiurze awansu. Dzisiaj w ostatniej kolejce zdobyli awans. Wielkie gratulacje. Druga sprawa to jest mecz. Jeżeli chodzi o mecz, to powiem tyle, że dzisiaj chyba wygrała, nie chyba, tylko na pewno wygrała drużyna dojrzalsza, która była na boisku. Nie chodziło o organizację, te mecze ostatnie, które nie mają aż tak dużej stawki, trzeba rozegrać, ale mój zespół świetnie był zmotywowany. Widać, że ta drużyna po prostu się tworzyła i to, co powiedziałem 2 tygodnie temu, ta drużyna dzisiaj jest drużyną na top 6, odzyskała mental zwycięzcy i to w sporcie jest bardzo ważne. Wiedzą, jak rozgrywać takie mecze. Do końca byli zorganizowani, jeżeli chodzi przy tym wyniku 1-0. Brawa dla nich za mecz. I trzecia rzecz, chciałem podziękować wszystkim klubom, wszystkim trenerom, wszystkim zawodnikom za rywalizację w trakcie tego sezonu. Na pewno były to bardzo ciekawe rozgrywki z punktu mojego. Dużo ciekawych rozwiązań taktycznych prezentowanych przez trenerów. No i też dużo takich sytuacji, gdzie zespoły musiały na to reagować. Świetna szkoła tak dla nas, dla wszystkich trenerów, jeżeli chodzi o cały sezon. No i chciałem na końcu jeszcze powiedzieć o całym sezonie w wykonaniu GKS-u Jastrzębie. Rozpoczęliśmy od 1-0 na wyjeździe z Wisłą Puławy, kończymy 1-0 zwycięstwem z Olimpią Elbląg. Porównam to tak do maratonu i uważam, że nieźle zaczęliśmy te rozgrywki, natomiast w trakcie maratonu bardzo istotne są te przerwy na uzupełnienie płynów i te postoje, gdzie podaje się batony energetyczne. My chyba, nie chyba, tylko na pewno ominęliśmy jeden z nich i przegraliśmy 6 meczów z rzędu. Jeżeli się przegrywa 6 meczów z rzędu, to proszę mi uwierzyć, że najczęściej się spada z ligi. Natomiast my jako drużyna pokonaliśmy ten kryzys. Ja uważam, że to był bardzo duży kryzys. Dlatego dzisiaj użyłem słów, że odzyskaliśmy mentalność zwycięzców i te końcowe fragmenty tego maratonu. Uważam, że biegliśmy bardzo dobrym rytmem, stwarzaliśmy problemy tym najlepszym zespołom. Ja ich nazywam Kenijczykami, bo jeżeli chodzi o sprawy takie przedsezonowe, to nie mieliśmy z nimi żadnych szans. Natomiast uważam, że później nawet ci Kenijczycy musieli się z nami mocno namęczyć.
Dziękuję klubowi swojemu, dziękuję wszystkim swoim współpracownikom w sztabie szkoleniowym i medycznym i oczywiście przede wszystkim zawodnikom, bo to oni są na boisku i tutaj chciałem im naprawdę powiedzieć z tego miejsca, mówiłem im to w szatni, chłopaki, byliście świetni. Dziękuję bardzo.
Ja tutaj chciałbym powiedzieć na samym początku, pierwsze co to gratuluję tutaj trenerowi zwycięstwa. Mariuszku, tobie gratuluję awansu, bo bardzo się cieszę, myślę, że mam najlepszy kontakt. Jak już tutaj patrzeć o trenerów, to właśnie z Mariuszem z tej ligi. Jeśli ktoś zasłużył, to on, bo tak jak tutaj fajne słowo użył trener, ten maraton wykorzystał najlepiej. I przerwę, jak uzupełnił sobie kadrę i to, jak zarządzał w całym sezonie, więc bardzo, bardzo, bardzo się dla niego cieszę. I jeszcze raz gratuluję, Mariusz, naprawdę fajnie, że będziecie w pierwszej lidze, bo zasłużyliście na to. Później chciałbym też podziękować swojemu zarządowi, bo były takie momenty, gdzie w innych klubach może by się nie wytrzymało tej presji i zmieniło trenera, dlatego doceniam to, że miałem szansę dokończyć ten sezon. Tak jak tutaj też trener obok było, nie było nas tak dużo już na koniec, którzy dostali tą szansę, żeby zagrać całe 34 kolejki. My tą szansę dostaliśmy, dlatego ja dziękuję z góry. Wracając do meczu, uważam, że tym zdaniem, że wygrała drużyna dojrzała, to mamy wszystko podpisane. Ten mecz pokazał tak naprawdę taki całą Olimpię Elbląg w tym sezonie. Myślę, że to jest takie odzwierciedlenie całej Olimpii Elbląg w tym sezonie. Fajne momenty, ale często bez konkretów. Brakuje w kluczowych sytuacjach danej jakości, gdzie po prostu popełniamy głupie błędy i uważam, że gdyby Jastrzębie miało lepszy dzień dzisiaj, nie mówię, że mieli zły dzień lub świetny, ale gdyby miało lepszy dzień, to mógłby się ten mecz zakończyć 3-0 spokojnie dla przeciwnika, bo takie sytuacje, które my dawaliśmy przeciwnikowi, no to trzeba kończyć bramką. My dochodziliśmy do pół sytuacji, ale no nie byliśmy w stanie tego wykorzystać i myślę, że jak gralibyśmy jeszcze 20 minut, też byśmy tej bramki nie strzelili i to nie jest powód złego przygotowania do meczu lub że mieliśmy gorszy dzień, tylko to po prostu jest, tak jak powiedziałem, odzwierciedlenie całego sezonu, że jak jest ten moment, gdzie musisz zmienić, to nie możesz zmienić. Jak chcesz coś przerotować na pozycji, to brakuje ci tej osoby. Jak musisz podjąć decydującą, podjąć kluczową decyzję, to podejmujesz często złą decyzję. Masz stały fragment pod koniec, tego nie dorzucasz, czy to wolny, czy rożny i to się zbiera. Ja zawsze mówię, że to są małe kamyczki, które nie są istotne o wyniku spotkania, ale z tych kamyczków robi się głaz, który spycha cię na to 9. miejsce, na którym zakończyliśmy i uważam, że tam było nasze miejsce. Skłamałbym, jakbym powiedział, że zasłużyliśmy na więcej, bo W drugiej rundzie mieliśmy sytuację ku temu, żeby wygrywać mecze, jak z Lechem Poznań, Zagłębiem Lubin, z Siarką Tarnobrzeg nie powinniśmy przegrać, ale te małe kamyczki to spowodowały i to nie jest przypadek, dlatego mówię, ja chciałem wszystkim kibicom podziękować jeszcze raz, też tutaj wam, którzy przychodzili, zawsze zadawali raz łatwiejsze, raz trudniejsze pytania i przede wszystkim swoim zawodnikom, bo nigdy nie wiadomo, jak się potoczą losy, czy się jeszcze spotkamy, czy nie, ale że realizowali ten plan i szli w tym kierunku. Dla mnie też ogromne doświadczenie, pierwszy raz na tym poziomie, jako najmłodszy trener w lidze i naprawdę dużo się nauczyłem też tutaj od trenerów, którzy stali po drugiej stronie, od swoich zawodników, od zarządu i to tylko rozwija i chciałem, tak jak powiedziałem, wszystkim jeszcze raz podziękować i życzyć powodzenia w nowym sezonie. Dziękuję.